Po pierwsze, łącz ćwiczenia w tak zwane movementy, czyli łącz ze sobą kilka ruchów naraz. Na przykład wykonując dżdżownicę, dodaj dodatkowe zadanie, podrzucaj piłkę lub dotknij barku. Wzmacnij motywację zawodników dzięki rywalizacji. Możesz wykorzystać do tego proste gry typu kółko i krzyż ze stożkami lub na przykład karty typu Dobble. Aby uatrakcyjnić zajęcia i poprawić szybkość reakcji, możesz wykorzystać darmową aplikację Switched On. Przekaż trochę odpowiedzialności zawodników i zadaj im pracę domową, aby przygotowali część rozgrzewki na następny trening. Punkt piąty to odpowiednia świadomość treningowa. Będziemy do niej dążyć poprzez naukę swoich zawodników, przede wszystkim zadając odpowiednie pytania. Dzieci świetnie uczą się poprzez naśladowanie, więc możesz brać też czynny udział na przykład w rozgrzewce. Pokażesz im dzięki temu, że rozgrzewka jest równie ważna jak część główna treningu. Na koniec pamiętaj o balansie. Pracuj nad stawem skokowym, ponieważ pełni on funkcję podporową, amortyzacyjną, lokomocyjną czy proprioceptywną.